Świat kina często błyszczy blaskiem reflektorów i czerwonych dywanów, ale za fasadą sławy i bogactwa kryją się historie, które bywają mroczne i pełne kontrowersji. Czasami życie prywatne gwiazd przechodzi w sferę skandalu, a konsekwencje ich działań prowadzą do dramatycznych zwrotów akcji. Dla niektórych celebrytów finałem tej drogi jest cela więzienna, w której blask Hollywood zastępują chłodne mury. Michael Jace to amerykański aktor, który zdobył popularność dzięki roli policjanta Juliana Lowe'a w serialu telewizyjnym The Shield. Przez lata budował wizerunek cichego, oddanego aktorstwu profesjonalisty, jednak jego prywatne życie było dalekie od stabilności. W maju dwa tysiące czternastego roku Michael Jace został aresztowany po brutalnym zamordowaniu swojej żony, April Jace, w ich wspólnym domu w Los Angeles. Ustalono, że podczas domowej kłótni Jace oddał kilka strzałów w stronę żony, w tym jeden, gdy próbowała uciec. Cały dramat rozegrał się na oczach ich dwóch nieletnich synów, którzy byli świadkami tej makabrycznej sceny. Śledztwo wykazało, że Jace planował swoje działania, a jego motywacja wynikała z problemów finansowych oraz zazdrości o życie osobiste żony. Podczas procesu wyszły na jaw szczegóły dotyczące przemocy domowej, jakiej Jace dopuszczał się w przeszłości. Zeznania świadków oraz zapisy z wcześniejszych incydentów ujawniły wzór agresywnego zachowania, które aktor skutecznie ukrywał przed opinią publiczną. Prokuratura podkreślała, że Jace celowo wymierzył strzały w nogi żony, aby dodatkowo ją upokorzyć, zanim oddał ostateczny strzał, który zakończył jej życie. W czerwcu dwa tysiące szesnastego roku Michael Jace został uznany za winnego morderstwa drugiego stopnia i skazany na czterdzieści lat pozbawienia wolności. Proces i jego brutalne szczegóły odbiły się szerokim echem w mediach, niszcząc jego karierę i reputację. Danny Masterson to amerykański aktor, który zdobył popularność dzięki roli Stevena Hyde'a w serialu komediowym That seventies Show, emitowanym w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące sześć. Serial opowiadający o grupie przyjaciół dorastających w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku szybko stał się kultowym hitem, a rola Mastersona przyniosła mu rozpoznawalność na całym świecie. Aktor występował także w innych produkcjach, takich jak Men at Work czy The Ranch, budując swoją pozycję w branży rozrywkowej jako charyzmatyczny i utalentowany artysta. W życiu prywatnym był znany jako aktywny członek kościoła scjentologicznego, co przez lata wpływało na jego wizerunek i relacje z otoczeniem. Jednak mimo sukcesów zawodowych i społecznych, jego życie osobiste i decyzje okazały się wyjątkowo kontrowersyjne. W dwa tysiące siedemnastym roku Masterson został oskarżony o serię gwałtów, których miał się dopuścić na trzech kobietach w latach dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące trzeciego, kiedy jego kariera znajdowała się na szczycie.
Oskarżycielki, które również należały do kościoła scjentologicznego, ujawniły, że spotkały się z presją ze strony organizacji, mającą na celu zatuszowanie sprawy i uniemożliwienie zgłoszenia przestępstw organom ścigania. Kobiety twierdziły, że były zastraszane, a ich reputacje niszczone, co miało je zmusić do milczenia. Kościół scjentologiczny stanowczo zaprzeczył oskarżeniom o tuszowanie przestępstw, jednak zeznania świadków i materiały dowodowe ukazywały istotne powiązania między organizacją a postępowaniem Mastersona. Procesy sądowe w tej sprawie były skomplikowane i przeciągały się latami. Pierwszy proces, który odbył się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, zakończył się unieważnieniem z powodu braku jednomyślności wśród ławy przysięgłych. Dopiero w drugim procesie, przeprowadzonym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, aktor został uznany za winnego dwóch zarzutów gwałtu. Trzeci zarzut nie zakończył się wyrokiem skazującym z powodu przedawnienia. Masterson konsekwentnie zaprzeczał wszystkim zarzutom, utrzymując, że oskarżenia były wynikiem zemsty lub manipulacji. Jednak materiał dowodowy, w tym szczegółowe zeznania ofiar i świadków, okazały się kluczowe dla ostatecznego wyroku. W wyniku procesu Masterson został skazany na karę od trzydziestu lat więzienia do dożywocia. Wyrok zapadł w atmosferze publicznego oburzenia, zarówno na samego aktora, jak i na Kościół scjentologiczny, którego działania w tej sprawie zostały szeroko potępione. Will Hayden to były amerykański prezenter telewizyjny i biznesmen urodzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w Luizjanie, który z lokalnego rusznikarza stał się gwiazdą telewizji, by ostatecznie trafić do więzienia jako przestępca seksualny skazany na dożywocie. Początkowo prowadził niewielki sklep z bronią Red Jacket Firearms w Baton Rouge, który z czasem przekształcił w dobrze prosperującą firmę specjalizującą się w kustomizacji i produkcji broni palnej. Jego życiową szansą okazał się reality show Sons of Guns, emitowany na kanale Discovery Channel w latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące czternaście. Program szybko zdobył popularność, prezentując proces produkcji i modyfikacji broni oraz codzienne życie pracowników firmy. Hayden wykreował w nim wizerunek surowego, ale sprawiedliwego szefa i kochającego ojca. Jednak za kulisami telewizyjnego show krył się mroczny sekret. Wszystko wyszło na jaw w sierpniu dwa tysiące czternastego roku, kiedy został aresztowany pod zarzutem gwałtu na nieletniej. Śledztwo ujawniło przerażający wzorzec przestępstw seksualnych trwających przez dekady. Pierwszą ofiarą była młoda dziewczyna molestowana, gdy miała zaledwie jedenaście lat. Kolejna ofiara zgłosiła się z oskarżeniami o gwałty, do których dochodziło w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, gdy miała dwanaście trzynaście lat. Najcięższym ciosem dla opinii publicznej było ujawnienie, że jedną z ofiar była jego własna córka.
Podczas procesu w dwa tysiące siedemnastym roku przed sądem w East Baton Rouge Parish prokuratura przedstawiła wstrząsające dowody i zeznania świadków. Ofiary opisywały, jak Hayden wykorzystywał swoją pozycję autorytetu i władzę, by je zastraszać i zmuszać do milczenia. Szczególnie poruszające były zeznania jego córki, która opisała lata wykorzystywania i manipulacji psychicznej. Ława przysięgłych nie miała wątpliwości co do winy oskarżonego. W kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku sąd wymierzył mu karę dwóch wyroków dożywocia plus dodatkowe czterdzieści lat więzienia, wszystko bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Konsekwencje jego aresztowania były natychmiastowe. Discovery Channel anulowało program Sons of Guns, a firma Red Jacket Firearms przeszła przez proces restrukturyzacji, zmieniając nazwę i właściciela, by odciąć się od swojego założyciela. Społeczność Baton Rouge była wstrząśnięta. Człowiek, który był lokalną celebrytą i szanowanym biznesmenem, okazał się seryjnym przestępcą seksualnym. Callan Walker to amerykański aktor, raper i model, który zyskał rozpoznawalność dzięki roli w filmie Superfly z dwa tysiące osiemnastego roku oraz występom w serialach telewizyjnych i projektach muzycznych. W dwa tysiące osiemnastym roku został aresztowany pod zarzutem popełnienia szeregu przestępstw seksualnych, w tym gwałtów i napaści na tle seksualnym. Śledztwo wykazało, że Walker zwabiał młode kobiety, obiecując im wsparcie w karierze aktorskiej lub modelingowej, a następnie dopuszczał się na nich przemocy seksualnej. Proces ujawnił, że jego przestępstwa były popełniane od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące osiemnastego roku. Ofiarami Walkera były głównie młode kobiety, w tym nastolatki, które znajdowały się w trudnej sytuacji życiowej i były podatne na jego manipulacje. W trakcie postępowania sądowego prokuratura przedstawiła dowody wskazujące na systematyczne i metodyczne działania Walkera, mające na celu wykorzystanie zaufania swoich ofiar. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku został uznany za winnego w sprawie dotyczącej siedmiu kobiet i jednej nastolatki. Sąd skazał go na pięćdziesiąt lat do dożywocia za gwałty i napaści seksualne. Jego czyny zostały określone jako szczególnie wyrachowane i brutalne, a wyrok miał odzwierciedlać powagę popełnionych przestępstw. Walker obecnie odbywa swoją karę w więzieniu. Amy Locane to amerykańska aktorka, która zdobyła popularność w latach dziewięćdziesiątych dzięki występom w takich filmach jak Cry Baby, gdzie zagrała u boku Johnny'ego Deppa, oraz serialu Melrose Place. W dwa tysiące dziesiątym roku jej życie zmieniło się dramatycznie, gdy prowadząc samochód pod wpływem alkoholu, spowodowała wypadek, w wyniku którego zginęła sześćdziesięcioletnia Helen Seaman, a jej mąż Fred Seaman został ciężko ranny. Badania wykazały, że poziom alkoholu we krwi Locane wynosił dwadzieścia trzy setne procenta, co znacząco przekraczało dopuszczalny limit. Proces sądowy w dwa tysiące dwunastym roku zakończył się wyrokiem trzech lat więzienia za nieumyślne spowodowanie śmierci.
Wyrok wywołał oburzenie, szczególnie ze strony rodziny ofiary, która uważała go za niewspółmierny do skali tragedii. Po apelacjach i ponownym rozpatrzeniu sprawy w dwa tysiące dwudziestym roku sąd wymierzył surowszy wyrok, zwiększając karę do ośmiu lat pozbawienia wolności. W trakcie procesu ujawniono, że w momencie wypadku Locan zignorowała wcześniejsze ostrzeżenia o swojej nieodpowiedzialnej jeździe, co podkreśliło stopień jej zaniedbania. Aktorka obecnie odbywa karę w więzieniu, a jej sprawa przez lata była szeroko komentowana jako przykład poważnych konsekwencji prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu i braku odpowiedzialności. Zach Avery to amerykański aktor, który zdobył ograniczoną popularność dzięki rolom w filmach niezależnych, takich jak The White Crow, Farming oraz Last Moment of Clarity. Choć jego występy spotkały się z mieszanym odbiorem, Avery próbował zdobyć większe uznanie w Hollywood. Jego aktorska kariera jednak nie przyniosła oczekiwanych sukcesów, co zbiegło się w czasie z rozpoczęciem działań, które ostatecznie doprowadziły do jego aresztowania i skazania za jedno z największych oszustw finansowych w historii Hollywood. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Zach Avery, którego prawdziwe nazwisko brzmi Zachary Horwitz, został oskarżony o stworzenie i prowadzenie schematu Ponziego, który oszukał setki inwestorów na kwotę ponad sześćset pięćdziesiąt milionów dolarów. Od dwa tysiące czternastego roku Avery przekonywał inwestorów, że jego firma zajmuje się zakupem i dystrybucją międzynarodowych praw do filmów, które miały być licencjonowane dużym platformom streamingowym, takim jak H B O i Netflix. Aby uwiarygodnić swoje działania, Avery przedstawił fałszywe dokumenty i umowy, które sugerowały współpracę z tymi gigantami branży filmowej. W rzeczywistości umowy te nigdy nie istniały. Avery obiecywał swoim inwestorom zwrot rzędu trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu procent rocznie, co przyciągnęło uwagę licznych osób i funduszy inwestycyjnych. Schemat Ponziego działał przez lata, ponieważ pieniądze od nowych inwestorów były wykorzystywane do spłacania wcześniejszych wierzycieli. Tymczasem Avery prowadził życie pełne luksusu. Zakupił posiadłość w Los Angeles za ponad sześć milionów dolarów, drogie samochody, a także finansował ekstrawaganckie podróże i styl życia. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku śledztwo F B I doprowadziło do jego aresztowania. Podczas procesu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku sąd przedstawił szczegółowe dowody na fałszywe działania Avery'ego, który świadomie manipulował swoimi ofiarami. Łącznie oszukał około dwieście pięćdziesiąt inwestorów, w tym kilku znaczących graczy z branży finansowej. Po uznaniu go za winnego oszustwa, sąd skazał Avery'ego na dwadzieścia lat pozbawienia wolności oraz nałożył obowiązek zwrotu dwustu trzydziestu tysięcy dolarów.
Jerry Harris to były cheerleader i gwiazda serialu dokumentalnego Netflixa Cheer, urodzony czternastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Hinsdale w Illinois. Jego droga do sławy rozpoczęła się od cheerleadingu w Navarro College, gdzie został zauważony przez producentów Netflixa. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku zadebiutował w serialu Cheer, który przyniósł mu natychmiastową rozpoznawalność i status celebryty. Występował w programie The Ellen DeGeneres Show. Był korespondentem na ceremonii wręczenia Oscarów i zdobył lukratywne kontrakty reklamowe z markami takimi jak Walmart, Cheerios i Schmitz. Jednak jego kariera gwałtownie się załamała we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy został aresztowany przez F B I. Śledztwo wykazało, że Harris wykorzystywał swoją pozycję w środowisku cheerleaderskim do nawiązywania kontaktów z nieletnimi chłopcami. Poprzez aplikacje Snapchat i Instagram nakłaniał ich do wysyłania zdjęć i filmów o charakterze seksualnym. W toku śledztwa ujawniono, że jego ofiarami padło co najmniej dziesięciu nieletnich chłopców w wieku od trzynastu do siedemnastu lat. Harris przyznał się do przestępstw seksualnych wobec siedmiu nieletnich, w tym do podróżowania między stanami w celu odbycia stosunku z piętnastoletnim chłopcem podczas cheerleaderskich zawodów. Szczególnie szokujący był fakt, że część przestępstw popełnił już będąc gwiazdą Netflixa. W lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przyznał się do winy w zamian za złagodzenie niektórych zarzutów. W lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sąd federalny w Chicago skazał go na dwanaście lat więzienia. Po odbyciu kary będzie objęty ośmioletnim nadzorem kuratorskim. Będzie musiał się zarejestrować jako przestępca seksualny i przejść terapię. Podczas procesu Harris wyraził skruchę i przeprosił swoje ofiary, tłumacząc swoje zachowanie traumą z dzieciństwa. Sam był ofiarą wykorzystywania seksualnego w wieku trzynastu lat. Drew Drechsel to były amerykański sportowiec i zwycięzca programu American Ninja Warrior, urodzony szóstego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Coral Springs na Florydzie. Znany pod pseudonimem Real Life Ninja, rozpoczął swoją karierę w programie w dwa tysiące jedenastym roku, systematycznie budując pozycję jednego z najlepszych zawodników w historii show. Jego największy sukces przyszedł w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy wygrał jedenasty sezon programu i otrzymał nagrodę w wysokości miliona dolarów. Drechsel wykorzystał swoją sławę do zbudowania małego imperium biznesowego. Prowadził własną siłownię Real Life Ninja Academy w Connecticut, organizował obozy treningowe i sprzedawał produkty pod swoją marką. Jego kariera została gwałtownie przerwana czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, gdy został aresztowany przez F B I w swoim domu w Saint Cloud na Florydzie. Śledztwo federalne ujawniło, że w dwa tysiące czternastym roku podczas wydarzenia związanego z programem w Connecticut nawiązał kontakt z piętnastoletnią fanką, z którą przez następne dwa lata utrzymywał relacje seksualne, regularnie podróżując między Connecticut a New Jersey.
Prokuratura przedstawiła mocne dowody w postaci wiadomości tekstowych, zdjęć i nagrań rozmów, dokumentując co najmniej trzy przypadki wykorzystania seksualnego nieletniej. Został oskarżony o cztery poważne przestępstwa federalne, w tym produkcję materiałów przedstawiających wykorzystywanie seksualne dzieci oraz używanie środków komunikacji międzystanowej do nakłaniania nieletnich do aktywności seksualnej. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sąd federalny skazał go na osiemdziesiąt trzy lata pozbawienia wolności. Po aresztowaniu N B C Universal natychmiast zerwało z nim wszelkie kontrakty i usunęło jego wizerunek z programu. Sponsorzy wycofali się ze współpracy, a jego siłownia została zamknięta. Podczas procesu ujawniono, jak wykorzystywał swoją pozycję celebryty do manipulowania ofiarą, przekonując ją o wyjątkowości ich relacji i konieczności zachowania jej w tajemnicy. Obecnie odbywa karę w więzieniu federalnym, gdzie zgodnie z wyrokiem spędzi najprawdopodobniej resztę życia. W przypadku ewentualnego wyjścia na wolność będzie musiał zarejestrować się jako przestępca seksualny i zostanie objęty dożywotnim nadzorem. Harvey Weinstein to były amerykański producent filmowy, którego upadek z pozycji potentata Hollywood do skazanego przestępcy seksualnego stanowi jeden z najbardziej znaczących przypadków rozliczenia z nadużyciami władzy w przemyśle rozrywkowym. Urodził się dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w Nowym Jorku w rodzinie żydowskiej. Wraz z bratem Bobem założył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku firmę Miramax, nazwaną na cześć ich rodziców, Miriam i Maxa. Firma początkowo zajmowała się dystrybucją filmów niezależnych, by później stać się jednym z najbardziej wpływowych studiów filmowych, stojąc za sukcesami takich produkcji jak Pulp Fiction, Zakochany Szekspir, Wzgórze Nadziei czy Chicago. Weinstein był znany ze swojego agresywnego stylu prowadzenia interesów i skutecznych kampanii oscarowych, które przyniosły jego filmom ponad trzysta nominacji do Oscara. Po sprzedaży Miramax Disneyowi za osiemdziesiąt milionów dolarów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku wraz z bratem założył w dwa tysiące piątym roku The Weinstein Company. Za fasadą sukcesu biznesowego przez dekady wykorzystywał swoją pozycję do systematycznego molestowania i gwałcenia kobiet w branży filmowej. Jego przestępczy schemat został ujawniony w październiku dwa tysiące siedemnastego roku przez śledztwa dziennikarskie The New York Times i The New Yorker, co doprowadziło do powstania ruchu Me Too. Ponad osiemdziesiąt kobiet, w tym znane aktorki jak Angelina Jolie, Gwyneth Paltrow i Rose McGowan, oskarżyło go o różne formy napaści seksualnej. Działał według powtarzalnego wzorca. Zapraszał kobiety na spotkania biznesowe do pokoi hotelowych, gdzie je napastował, wykorzystując swoją pozycję do szantażu i uciszania ofiar.
W marcu dwa tysiące dwudziestego roku został skazany w Nowym Jorku na dwadzieścia trzy lata więzienia, a w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sąd w Los Angeles dodał kolejne szesnaście lat za gwałty i napaści seksualne. Obecnie odbywa wyrok w więzieniu Mohawk w stanie Nowy Jork, zmagając się z licznymi problemami zdrowotnymi. Jego żona Georgina Chapman rozwiodła się z nim, stracił członkostwo w prestiżowych organizacjach branżowych, a jego firma zbankrutowała. Josh Duggar to były amerykański gwiazdor reality show nineteen Kids and Counting, urodzony trzeciego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Arkansas. Najstarszy syn rodziny Duggarów, której życie było pokazywane w programie T L C przez dziesięć sezonów. Duggar dorastał przed kamerami jako część ultrakonkretnej rodziny chrześcijańskiej, która zdobyła sławę dzięki swojemu konserwatywnemu stylowi życia i dużej liczbie dzieci. W dwa tysiące piętnastym roku jego wizerunek został zniszczony, gdy magazyn In Touch Weekly ujawnił dokumenty policyjne z dwa tysiące szóstego roku, pokazujące, że jako nastolatek molestował seksualnie pięć nieletnich dziewcząt, w tym cztery swoje siostry. Jego rodzice, Jim Bob i Michelle Duggar, przyznali się do ukrywania tych incydentów i zamiast zgłoszenia sprawy na policję, wysłali syna na chrześcijańskie doradztwo. T L C natychmiast anulowało program, a Josh stracił pozycję dyrektora wykonawczego w Family Research Council Action. Kolejny skandal wybuchł, gdy hakerzy ujawnili, że posiadał konto na portalu Ashley Madison, służącym do organizowania zdrad małżeńskich. Przyznał się wtedy do uzależnienia od pornografii i zdrady swojej żony Anny. W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku agenci federalni przeprowadzili nalot na jego salon samochodowy w Arkansas w ramach dochodzenia dotyczącego materiałów przedstawiających wykorzystywanie seksualne dzieci. Śledztwo wykazało, że Duggar używał zaawansowanego oprogramowania Linux do omijania monitoringu internetu i pobierania nielegalnych materiałów. Na jego służbowym komputerze znaleziono ponad sześćset plików zawierających materiały przedstawiające wykorzystywanie seksualne dzieci, w tym niektóre uznawane przez śledczych za jedne z najgorszych, jakie kiedykolwiek widzieli. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku został uznany winnym posiadania i odbierania tych materiałów. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sędzia Timothy Brooks skazał go na dwanaście lat i siedem miesięcy więzienia federalnego, podkreślając niewyobrażalne i niemożliwe do opisania okrucieństwo materiałów znalezionych w jego posiadaniu. Oprócz wyroku więzienia Duggar został zobowiązany do zapłaty grzywny w wysokości pięćdziesięciu tysięcy dolarów i będzie objęty dwudziestoletnim nadzorem po wyjściu z więzienia.
Ma zakaz jakiegokolwiek nienadzorowanego kontaktu z nieletnimi, w tym własnymi dziećmi, oraz zakaz dostępu do internetu bez zgody kuratora. Obecnie odbywa karę w więzieniu federalnym F C I Seagoville w Teksasie, gdzie pracuje w pralni więziennej za dwanaście centów na godzinę. Jego żona Anna, z którą ma siedmioro dzieci, pozostaje z nim w związku małżeńskim i regularnie go odwiedza, wierząc w jego niewinność. Sprawa Duggara wywołała szerszą dyskusję na temat ukrywania przestępstw seksualnych w konserwatywnych środowiskach religijnych, roli mediów w kreowaniu fałszywego wizerunku rodzin oraz niebezpieczeństw związanych z eksponowaniem dzieci w programach reality show.